Słuchajcie, bo kolonista nie powinien bać się złego jedzenia i dlatego jest papka. Nie powinien bać się zimna, ale jednak się tam okryjcie ręcznikami, dobrze dziewczyny?
Nie wzięły nic.
No to wracają po ręczniczki, dobrze?
Ja z nimi może przejdę.
Tak, tak. Nie mogą bać się brudu.
Nie doszłam jeszcze. Ciociu Małgosiu, czy jakieś numerki są, czy nie?
No chyba dziewczyny nie przyczepiły numerków.
Nie, nie przyczepiły, bo one się pytały, żeby ciocia przyczepiła i mówię, jak to ciocia?
Tak, będziemy pamiętać. Tak.
Dobra, to ja idę, przejdę i doniosę.
Nie. Tak, tak. Uwaga.
Potem do ubrania.
A musi też mieć poczucie humoru, dlaczego na końcu jest zadanie aktorskie. Zaczynamy papką, potem idziemy do pajęczyny Ola, potem aniołki przeprowadzą was zawiązanymi oczami przez kładkę, potem diabełki was pogonią troszeczkę. No i wreszcie dojdziecie do błotka, gdzie was posmarują troszeczkę błotkiem, ale potem zmyją, a jeszcze posypią mąką. A potem dojdziecie do Neptuna i Prozerpiny i będzie słodka nagroda i każdy musi sobie wybrać imię związane z wodą, czyli jakie to może być imię związane z wodą? Jakie imię związane z wodą?
Ryba.
Morska bryza, fala, kropelka.
Proszę pani, proszę pani, ja mogę być fala?
O, świetnie, fala. Oni się będą pytać.
A może być Marina, bo niby Marina może być.
Marina, tak jest, może. Jak chcesz mieć na imię, będą pytać.
Morze, ja będę morze.
Morze, tak. Strumień, kranówka.
Anioły przeprowadzały.
No, aniołki zawiążą ci oczy i będą cię za rączkę przeprowadzać.
Może być rak?
Rak, no czy on jest tam?
Albo morski rak.
Morski rak, o właśnie, wodny rak.
Może być tsunami? Mogę być tsunami.
Jak? Dawid?
Tsunami.
A tsunami, oczywiście może być tsunami.
O, tsunami.
Tsunami.
Mogę być krew w wodzie.
Może. Jak? Ale...
Krew w wodzie.
No, może.
Super.
Jak tam jeszcze?
Jestem krew w wodzie.
Wymyśliłyście sobie imię?
Tak.
Dobrze.
Tak.
Słuchajcie.
Ciociu, ciociu, mogę być morska krewetka?
Morska krewetka, tak. Ale teraz trzeba cię odgonić te chmury, żeby słoneczko zaświeciło, bo nad nami jest niebo czyste.
Ciociu, a mogę być river? Bo river to jest rzeka po angielsku.
No wiem, wiem. No to może być rwąca rzeka. O.
Nie, chcę river.
River. A jak jest rwąca po angielsku?
Nie wiem.
Trzeba by się dowiedzieć.
Mogę być Bloody River, czyli krwista rzeka, bo czemu nie?
O, krwista, wow.